Spójrzmy, loading analysis. Czy to są Karpaty? To nie jest ta sama.
Widzisz to?
O Jezu, to jest ta gra. <laughs> Jestem ciekaw, jaka twoja, jakie są twoje pierwsze reakcje.
A, w ten sposób.
Trochę na to liczyłem.
Może tak. No. Nie mogę się powstrzymać, wiesz?
Trochę na to liczyłem.
Zgłoszenie słowo.
Ponawiam pytanie, czy Polska byłaby w stanie w dwa tysiące dwudziestym trzecim zorganizować kongres europejski?
A kogo ty się pytasz? No ja mam wiedzieć? Ja mam wiedzieć, czy, czy będziemy w stanie, czy nie.
Dobra, co to w takim razie na co chcemy zrobić? No to jest podcast tak naprawdę. No ja ciebie zapraszam na rozmowę. De facto. Siedzimy i gadamy o Go. O najważniejszych rzeczach, rzeczach, które nas interesują. Newsy polskie przede wszystkim.
No to jest całkiem sporo, wiesz, jak to sobie podsumowałem, co tutaj jest z polskiego.
O.
Główny minus Polski to chyba sobie o lidze warto porozmawiać, tą, którą robimy z Cezarym.
O IGLO, tak?
To jest fajna sprawa. Tak, o lidze, że oprócz ligi, z takich polskich rzeczy, no to ja bym wspomniał coś o tutaj, o klubie jako tako i zajęciach, które prowadzę.
E, IGLO. Czwarta runda i to co tydzień jest, tak?
Mhm.
IGLO, grupa A.
To, to jest mo-, mo-, moja, moja grupa.
Są eliminacje do IGLO?
Tak, tak, jasne.
O kurde.
I w eliminacjach jest tak, że, że tam się dużo ludzi zdropowało, nie?
Jest, jest drabina. Jest.
Ale ludzie grają, ludzie grają i na przykład Cyprian jest już bardzo blisko wyjścia. Tak kibicuję trochę.
No a w grupie C Szelong. Szelong pociska. Pocisnął, pocisnął Mariannę.
Tak, tak.
Co tam się dzieje w ogóle?
No spokojnie, Szelong jest dość silny, nie?
Grupa B? Co się dzieje? W grupie B Janek pociska. No.
Tak, no wiadomo, no to było do przewidzenia, on tam jest chyba jednak najsilniejszy.
Jest chyba najsilniejszy, no.
Tak?
Ale, ale, ale nie, Ashitaka?
Zobaczymy, jak sobie poradzi na twarzy taką.
Ashitaka ma, ma też trzy wygrane. Jeszcze nie, jeszcze nie grali razem.
Jeszcze nie grali, no to będzie mecz o wyjście prawdopodobnie.
Bardzo możliwe, no. Na kogo byś stawiał?
Prawdopodobnie. Na Jankę.
Tak, mimo wszystko.
Spokojnie.
A, a no właśnie, grupa A.
Mecz.
Co my tu mamy?
A tutaj Taski. Będę z nim walczył teraz.
Cały top. Ma cztery gry i po dwa zwycięstwa.
No.
Także będzie zabawnie.
Mhm.
Taski gra z tobą i z Hipciem. D J gra z Czarkiem i z tobą.
Tak.
To bo ja z D J-em będzie bardzo ciekawe. O, Czarek z Kacem. Jestem w sumie ciekaw.
Ale coś czuję, że Cezary i tak może to wygrać. Cezary jest silny.
Bardzo możliwe.
I się stara i trenuje.
Czarek się, Czarek się, Czarek się postarał. Chyba ta przegrana z Taskiem go postawiła do pionu trochę. A jak, jaki jest ten? Jaki jest format? A, trzydzieści lat plus trzy, tak, widzę.
trzydzieści minut też jest...
Okej. No tak, Taski, Taski w sumie lubi się zastanowić.
A ja, ja...
Jak to wygląda w ogóle? Mamy, to jest pierwsza, pierwsza liga kwietniowa i to będzie pięć gier, pięć gier po prostu w tygodniu. Liga majowa, już jest formularz, tak?
No, jest.
Zarejestrujesz się?
Rejestruję się, jasne. Przy czym, jeżeli dobrze pamiętam, to osoby, które już są w lidze, no to nie muszą się rejestrować, automatycznie przechodzą dalej, tylko jest rejestracja do eliminacji tak naprawdę, nie?
A, to nowi tylko. Okej.
Ci, co chcą nowi, co chcą dojść.
dojść do ligi.
Grupa C to jest tak naprawdę faktyczna grupa śmierci. Jak w-, jak jesteś na ostatnim miejscu, to właściwie koniec. A eliminację to faktycznie tylko jedna osoba przechodzi. Ciężko.
Prawda jest taka, że z, z ligami był zawsze ten problem, że na przykład ludzie się dropowali, dość często tak nie brali tego poważnie aż tak bardzo, nie? Jednym z takich pomysłów na to, żeby jak w jakiś temu sposób tam zaradzić, zrobić, żeby liga miała jakąś niewielką opłatę, ale z kolei, żeby też nagrody były, nie? Wtedy finansowanie z tych opłat. Ja generalnie jestem za takim podejściem jak najbardziej nawet.
Z jednej strony na pewno ludzie by podchodzili do tego bardziej poważnie, a po drugie zawsze jest to, y, jakiś sposób dofinansowywania puli nagród. Oczywiście jest to w jakimś stopniu też straszające dla potencjalnych graczy.
Jest co prawda jeden minus, no bo teraz jak były komentarze, nie, to one były otwarte dla wszystkich.
Musimy próbować.
Jak ktoś nie bierze udziału w lidze, to też mógł sobie przyjść, podsłuchać i tak dalej, nie? Gdyby to były jednak jakieś opłaty, no to prawdopodobnie powinniśmy to zamknąć dla osób, które jednak w lidze biorą udział.
Mhm. Mamy nadzieję, że więcej osób w tej, do tej, w tej majowej lidze, e, weźmie udział i że jakoś ten projekt się będzie rozwijał.
W ogóle można było spokojnie zrobić cztery ligi, ale co, też chciał chyba Cezary. Nie, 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 nie robi za dużo, bo bał się, że po prostu później to zainteresowanie i nie, nie, nie uda się utrzymać tych czterech lig.
Widać, że trzy ligi spokojnie. Myślę, że rozwinięcie się na słabszych graczy, na, y, niższe S D K, na D D K, to jest plan na przyszłość na pewno.
Jeszcze, że, że cena dość duża, nie?
No spoko, no.
Ile już tych turniejów poszło, że tak powiem, na zmarnowanie, nie? Było tak fajnie, fajnie się zapowiadało, dużo turniejów w tym roku. Naprawdę fajne. I co? I teraz znikały tam, nie? Na przykład w Poznaniu najlepsze, najlepsze turnieje w Poznaniu i już jeden nam poszedł.
Tak. Ojej. Powinniśmy...
To, to, to du, du, duża strata. Nie wspominając też o dwudniowym turnieju w Bydgoszczy, który miał być pierwszy, pierwszy turniej taki wiosenny dwudniowy.
No zagraniczne pewnie też kuleją, ale co najgorsze, no to zakulał nam Europejski Kongres Go.
Tak, tak.
Dostaliśmy mail od, y, Martina Stiasnego, przewodniczącego E G F, y, iż potwierdził informację.
Można było się spodziewać, tylko czekaliśmy na to takie oficjalne odwołanie, nie?
Tak, iż potwierdził właśnie, że ze względu na obostrzenia wszelkiego rodzaju związane z najnowszą zarazą, Europejski Kongres Go w tym roku na Ukrainie przeniesiony na przyszły rok.
Dobrze.
W dwa tysiące dwudziestym drugim kongres odbędzie się w związku z tym również w Rumunii, jako iż kandydatura rumuńska, kandydatura, e, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego przenios-, została przeniesiona na, na dwa tysiące dwudziesty drugi.
A dlaczego taka kandydatura?
E, Katalin został, Katalin tak naprawdę zgłosił swoją kandydaturę bardzo awaryjnie, bo po prostu E G F nie miał swoich, nie miał swoich kandydatur.
Tak było.
Swoją drogą, no, dwa tysiące dwudziesty trzeci to znaczy jest miejscówka otwarta. Czy Polska, czy Polska będzie w stanie, czy Polska będzie w stanie zgłosić swoją kandydaturę?
No, trzeba poważnie porozmawiać o tym.
No zgłosić zawsze będziemy w stanie. Pytanie, czy będziemy w stanie zorganizować. Nie? To, to jest, to jest trudność.
Dobrze.
Zgłoszenie to nie jest problem.
Ponawiam, ponawiam pytanie, czy Polska byłaby w stanie w dwa tysiące dwudziestym trzecim zorganizować kongres europejski?
Zgłoszenie to nie jest problem. A kogo ty się pytasz? No ja mam wiedzieć? Ja mam wiedzieć, czy, czy będziemy w stanie, czy nie. To nie ode mnie zależy. Nie ode mnie zależy. Ale powiem, że gdybym miał się domyślać, gdybym miał zgadywać, to myślę, że tak, że, że jak przyjdzie czas, to się znajdą chętni.
Um, dużo rozmawialiśmy z ludźmi w tym roku, zarówno na um, kongresie w Brukseli, jak i na turniejach o kongresach. I dużo osób wspominało właśnie, jak im podobał się kongres w Olsztynie.
Mhm.
Ciekaw jestem, jak ten kongres wyglądał. Pod znakiem zapytania stoją również Mistrzostwa Polski tegoroczne. I nie tylko Mistrzostwo Polski, ale w sumie chciałem wystrzelić z najważniejszą imprezą roku, Mistrzostwami Polski dwa tysiące dwadzieścia, ale to nieprawda, to nie jest najważniejsza impreza roku. Wszyscy niestety dobrze o tym wiemy, bo najważniejszą imprezą w roku, na którą czekają praktycznie wszyscy goście kraju, to L S G. I Chifu na szczęście napisał na Facebooku, że przystanek Alaska jakoś sobie poradzi. Jak uważasz, czy L S G zostanie opóźnione potencjalnie, czy
Generalnie podejrzewam, że to jest moja nadzieja i też takie podejrzenie, że, że odbędzie się normalnie jednak. Natomiast nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trzeba by rozmawiać tutaj z Chiefem i z Tasukim, chociaż o ile dobrze wiem, to chyba jest myśl taka raczej, raczej pozytywna, raczej, że prawdopodobnie uda się po prostu zorganizować. I trzeba będzie pomyśleć o zorganizowaniu, o ogłoszeniu i zorganizowaniu Mistrzostw Polski par kolejnych. No dobra. Rozmawialiśmy o L S G, no ja się nie mogę doczekać.
już, już, się, już się drugie pytanie.
Myślę, że będzie fajnie.
No więc właśnie tak, zobaczymy, jak faktycznie turnaut będzie wyglądał. Sam jeszcze nie podjąłem decyzji tak naprawdę, czy pojadę. Wspomniałeś o Mistrzostwach Polski.
No.
I to też jest problematyczne dosyć dla nas, bo normalny termin Mistrzostw Polski wypada gdzieś tak na październik, listopad, prawda?
No pod koniec, pod koniec roku, nie? Ważne, żeby do końca roku w miarę zdążyć.
I tak, i musimy eliminację przygotować odpowiednio wcześnie, to znaczy chyba minimum ile?
No jak wypadałoby zrobić tak, żeby te eliminacje były te parę miesięcy wcześniej. Nie? Dlatego dla mnie zawsze taką zasadą było zrobić je po prostu przed L S G, przed, przed wakacjami najlepiej, a
Zastanawialiśmy się właśnie, czy L S G przypadkiem nie będzie takim ostatecznym terminem, kiedy można by tę eliminację wykonać, takim awaryjnym.
no ja przyznam, że nie, że, że, że nie jestem fanem eliminacji na L S G. To będzie ostateczność, myślę. Eliminacje powinny być w miejscu, które jest takie dostępne dla wszystkich, żeby po prostu nie utrudniać niepotrzebnie niektórym ludziom dojazdu, nie?
Mniej więcej pamiętam te przyjazdy.
Prawda, znam osoby, które rowerem przyjechały z Krakowa, nie?
Eee...
Można jeździć rowerem z Krakowa. Proszę, proszę bardzo, ja zachęcam, nie?
Można i tak, można i tak.
Ale nie chcemy zmuszać ludzi do tego.
L S G planuje rozłożyć eliminację na wiele turniejów, przynajmniej na trzy w roku. No właśnie, w sumie, jakby to wyglądało? Czy, czy w Lidze Mistrzostw Polski wciąż można by walczyć o pozostanie w niej? Czy wciąż ileś tam miejsc miałoby gwarantowano uczestnictwo w przyszłym roku?
No taki byłby plan, tak?
I wtedy reszta miejsc, czy to będzie połowa, czy to będzie trochę więcej, trochę mniej, e, walczyłaby o punkty na, w ciągu roku na trzech, na więcej turniejach eliminacyjnych i wedle tego rankingu topowe N graczy brałoby udział wtedy w Lidze Mistrzostw Polski Na ten rok. Największe turnieje prawdopodobnie wtedy ubiegałyby się o status turniejów eliminacyjnych i prawdopodobnie wymienialibyśmy je co roku, aby dawać nowym miastom okazję, aby się wykazać względem organizacji turniejów.
Właśnie, jeżeli chodzi o te największe turnieje, to niekoniecznie to muszą być największe turnieje. Dajemy możliwość turnieju bycia eliminacyjnym wtedy, kiedy chcemy, żeby go trochę rozpromować. Może to jest właśnie nowy, nowy klub, który robi pierwsze turnieje i chcemy, żeby jak najwięcej się tam po prostu działo, żeby ktoś tam przyjechał. Na przykład teraz powstał, aktywuje się klub w Opolu, nie? Pan Krzysztof dobrą, dobrą pracę wykonuje. Na przykład taki turniej w Opolu, to ja z radością bym zrobiłbym z niego turniej eliminacyjny. Mimo że Opole jest trochę tak daleko, ale właśnie po to mamy trzy turnieje eliminacyjne, żeby każdy mógł sobie wybrać. Może komuś nie będzie pasować Opole, no ale może będzie pasować, będą pasować dwa pozostałe turnieje, więc myślę, że to zdecydowanie niekoniecznie będzie na podstawie wielkości. Nie.
Brałeś pod uwagę wykonywanie któregokolwiek z tych, którejkolwiek z tych imprez online?
Yy, tak, tak. Przy czym przyznam, że jestem fanem i znowu, to jest trochę jak z L S G. Trochę ostateczność, nawet chyba większa ostateczność. Eliminację wolę mieć chyba na L S G niż online. Lat temu to jeszcze byłbym stuprocentowo za, ale już teraz za silne komputery się zrobiły, za silne, za silne, już ja się boję. Taki Ali Jabarin, jeżeli ktoś nie zna Aliego, to jest taki silny gracz z Izraela. Silny gracz to znaczy się profesjonalista europejski. I on jakiś czas temu na, w internetach opublikował jakieś takie posty, w których pisał, że czeka tylko aż powstanie, tak jak powstał po prostu program mówiący go, tak samo można wyszkolić program do wykrywania po prostu z botów przez, przez, przez graczy, nie?
Analiza statystyczna będzie obarczona zawsze dużymi wątpliwościami i dużym błędem.
Mhm.
Tak samo było z Metą.
No, ta, tak jest.
Na zasadzie wrzucili jego gry przez y, Lilę i tu się zgadzało, tu się zgadzało, tu niekoniecznie, tu tak w jakimś tam procencie, tu był drugi, trzeci wybór.
Tak jest.
I za dużo jest wątpliwości, żeby, tak, żeby wynik takiej analizy mógł być, mógł mieć rezultat jakiś decyzyjny. Jeżeli masz powiedzmy, nie wiem, sześć dan, to będziesz w stanie oszacować, patrząc na planszę, w którym momencie powinieneś się zapytać. Na przykład zaplanujesz sobie, że zapytasz się bota raz albo dwa w kluczowych momentach.
Mhm.
I, I wtedy nie musisz zżynać z bota, wtedy po prostu konsultujesz się z nim raz, dwa.
No.
Nie jestem przekonany, czy sztuczna inteligencja jest w stanie od- zostać odpowiednio doszlifowana, żeby odpowiadać na takie pytania.
Dlatego jestem przeciw, przeciwko jednak organizowaniu poważnych turniejów przez internet. Nie chcę po prostu mieć tak, że uczciwy człowiek na przykład zagra po prostu bardzo, bardzo dobry turniej, jak na jego siłę powygrywa, a później ludzie będą na niego patrzeć, że a może, może on oszukiwał, no i teraz nie wiadomo, oszukiwał czy nie oszukiwał i później
Tak.
No dobra, ale to może z przyjemniejszych rzeczy. Rozmawialiśmy o imprezach, które przeniosły się do internetu. Porozmawiajmy może o innych metodach aktywizacji. Trzy razy w tygodniu klub Jako Tako organizuje na K G S-ie zajęcia dla początkujących, a ty je prowadzisz.
O, tak, tak. Właśnie trzeba przyznać, że to nie jest tak, że to jest zupełnie nowa forma, chociaż bo, bo jakieś spotkania istniały. To Wojtek je organizował w szkole w, numer cztery. W grach uczestniczy zazwyczaj osiem osób, czyli cztery gry są, się odbywają, nie? Tak akurat, żeby zdążyć to omówić. No i przyznam, że mi się bardzo podobało, bo, bo ja zawsze lubiłem uczyć i jest to dla mnie okazja, żeby czegoś jednak nauczyć, nie? Jest taka bardzo fajna postać. To akurat wszystko dzięki, Wojt- yy, dzięki Wojtkowi, on wymyślił tę formę i bardzo mi się podoba. Rozwiązujemy problemy, a później jest komentarz do gier. I no, komentarzem zajmuję się ja. Widać, że jednak to daje, nie? Te regularne spotkania trzy razy w tygodniu to jest dużo i widać, że, że, że jednak są efekty. Bardzo bym chciał zachęcić, bo jest organizowany turniej klubowy przez, przez, przez Bydgoszcz, Bydgoski turniej klubowy. No i to jest super sprawa generalnie, nie?
Jaki format ma ten turniej?
Dwie, dwie gry tygodniowo, tak? Czyli jest na dziewięć, dziewięć rund, czyli tam cztery i pół tygodnia. A dla mnie było bardzo ważne jest to, że w tym turnieju jest dużo graczy stosunkowo początkujących, tak? Ci gracze, którzy też, z którymi mam zajęcia od poniedziałku do piątku, to później mają szansę zawalczyć na dużych planszach z silniejszymi graczami, na handicapach oczywiście, no bo żeby mieli szansę wygrać. I wielu z nich możliwe, że nawet wygra dużo gier, nie? Bo to są ludzie, którzy mają, którzy uczą się teraz dużo, mają niedoszacowaną siłę i prędzej czy później zaczną po prostu wygrywać, nie?
Zachęcamy wszystkich jak najbardziej, mocniejszych i tych słabszych, w szczególności początkujących do wzięcia udziału. Nie ma lepszego osobistego, osobistego doświadczenia. Mogę powiedzieć, że nie ma lepszego sposobu na rozpoczęcie swojej kariery turniejowej niż wzięcie udziału, nie mówiąc już o wygraniu turnieju handicapowego. I to, że Wojtek organizuje je regularnie, jest wielką zasługą, za którą wszyscy jesteśmy bardzo wdzięczni. Co jeszcze takiego um, aktywizuje, powiedzmy aktywizującego się w Polsce dzieje poza I G L O i poza, poza Jako Tako? Jest coś takiego jeszcze?
Widać, że ludzie w tej sytuacji szukają jakichś zajęć, nie? Jedną z takich osób był znany i lubiany przez nas wszystkich Koichiro.
Mhm.
Koichiro niedawno wrzucił pierwsze dwa filmiki. Został oficjalnie streamerem.
Ma już kilka analiz gier, głównie na mniejszych planszach. Mamy nadzieję, że faktycznie pojawi się tam więcej kontentu.
A jeżeli ktoś nie tylko lubi polskie kanały, to też powstał taki bardzo fajny kanał, który wrzuca naprawdę dużo materiału, dużo filmów i to bardzo dobre te filmy, naprawdę dużo wrzuca, jest Baduk Doktor. Baduk Doktor to jest taki koreański gracz silny, siedem dan.
I założył kanał i wrzuca tam po prostu bardzo dużo ciekawych rzeczy, nie? Dużo komentarzy gier, dużo takich lekcji, w których po prostu pokazuje jakieś ciekawe kształty, ciekawe ruchy, ciekawe tesuji. Jest też trochę tsumego, które wrzuca, które można tam robić. A z takich, z takich rzeczy, których ciekawych, które też jeszcze powstały, no to powstał kanał Michaela Redmonda. Michael Redmond, wszyscy mam nadzieję kojarzą. On jest znany ze swoich komentarzy, bardzo, bardzo fajnych, jestem naprawdę dużym fanem. Przede wszystkim do komentarzy do gier AlphaGo, ale nie tylko, nie tylko, również swoje gry też komentował. I teraz powstał kanał, w którym wrzuca też filmiki. Tutaj trochę z mniejszym tempem, ale naprawdę też bardzo ciekawe. Redmond jest naprawdę dobrym, dobrym komentatorem. Jakbym miał wybrać jednego, jednego najlepszego komentatora, to chyba byłby on. Więc dużo się też w internecie zaczęło, takim anglojęzycznym internecie zaczęło dziać, no nie bez, nie bez powodu, nie? Wszyscy się teraz stali streamerami, youtuberami, po prostu szaleństwo.
No tak, faktycznie. Jeżeli chodzi o, powiedzmy, plo, pl, pl, ja, proliferację kontentu egoistycznego, to jesteśmy maksymalnie rozpieszczeni.
No co, jeszcze sobie porozmawiamy o turniejach, które są nie polskich, ale internetowych, zagranicznych, organizowanych przez inne kraje.
No i dobra. Możemy, tak.
No jak już mamy turnieje takie zagraniczne, no to Corona Cup. Corona Cup to jest największy turniej, który w ogóle się dzieje gdziekolwiek poza kongresem. W ostatniej rundzie weźmie udział dokładnie trzysta sześćdziesiąt jeden osób, co jest bardzo fajną liczbą i organizator specjalnie postarał się, żeby zdobyć te parę osób, bo trochę brakowało, ale udało mu się zdobyć parę osób i dokładnie trzysta sześćdziesiąt jeden osób będzie brało udział w rundzie finałowej, szóstej, która się już za ty- w przyszłym tygodniu będzie odbywać. Europejscy prosi, czyli Artem, Paweł, Ilia, to wszystko gracze, którzy biorą udział, ale żaden z nich tego turnieju nie wygrywa. Mimo że są tacy silni, to prowadzi na razie Kim Jong-sam.
Kim, Kim Young-sam, tak.
I wydaje się, że tego prowadzenia tak łatwo nie będzie chciał oddać.
No faktycznie turniej jest zestakowany maksymalnie. Takie imiona jak właśnie Kim Young-sam, jest Artem, jest Paweł, Ilya Lukan, Kornel, Sinan Diepow jest, Anton Czernyk.
Mhm.
Tak, no cała góra jest obstawiona, to ciężko.
Jednym ze sponsorów tego turnieju jest Międzynarodowa Szkoła Go w Wilnie. Jest to takie miejsce, gdzie właśnie siedzi nasz prowadzący w turnieju Kim Jong-sam, Kim Jong-sam i uczy młodzież grania w Go. Różną młodzież. Ta młodzież też tam się uczy, po prostu tak do szkoły chodzi, więc to nie jest tak, że brakuje im edukacji. I jedną z nagród są vouchery do tej szkoły. Czyli nie jest tak, że trzeba być tam w topie, nie? Wystarczy wygrać pięć gier albo sześć i już, już taki voucher można, można po prostu wygrać.
Corona Cup zapowiadał się od samego początku jako um, największy turniej tej, powiedzmy, przerwy turniejowej, line'owej. Także faktycznie frekwencja dopisała. Dobra, słuchaj.
Wyszło, myślę, to wszystko nie najgorzej. To by było na tyle, to by było na tyle, jeżeli, jeżeli chodzi o materiał na ten czas.
No, całkiem fajnie.
Chyba nie najgorzej, tak mi się wydaje. Jakieś ostateczne słowa?
No, myślę, że tak. Myślę, że o, takie ostateczne słowo. Dużo się działo tak naprawdę, nie? Du- dużo mieliśmy do rozmowy, dużo ciekawych rzeczy i chciałbym tak częściej rozmawiać, no bo naprawdę, naprawdę ciekawe i fajne i to jest coś, co mi się teraz bardzo, bardzo tym żyje i bardzo mi się podoba.
To mam nadzieję, że faktycznie
Fajnie mi się o tym go rozmawia, bo, bo jednak go jest fajnie, żeby się rozmawiać. Jest fajną rzeczą, o którą się rozmawia.
mam nadzieję, że faktycznie ten. Tak, mam nadzieję, że będzie, będzie o czym rozmawiać, że będziemy to robić w miarę regularnie.
Więcej, więcej okazji.
Jak często jeszcze nie wiem, ale dojdziemy do tego drogą prób i błędów. Ja ze swojej strony chciałem podziękować Akademii. Niech żyje pasta i tam inne sprawy. Um,
<laughs>
no i tak, widzimy się.
Widzimy się. Ale
Widzimy się.